Ołów. Dzięki Dzida za nominację, yo, ej. Ołowiana szesnastka, mówisz śmieszna maska, twoja lala i tak fiutem mlaska, na imię ma Aśka albo Baśka, nie pamiętam stary, to jest twoja dupa, pamiętam jej dziary i jej chęć na fiuta, to jest wilcza grupa, robimy co chcemy tutaj. Służba zdrowia niech zapomni już o Wuhan, do celu po trupach zabijamy policjantów, ty dzisiaj widziałeś ducha, ołów duch tych świąt jak u zioma Scrooge'a. Nie pytając mnie o imię, walcząc z ostrym chujem mym. Wciąż nie jestem prezydentem, więc zmieniłem trochę rym. To jest ołów stary, nawet weź nie handluj z tym. Ja jestem kurwa tym złym, robimy ziom tutaj dym. Tak, tak, no. Przyszedł czas na nominację. Na początek duet Sarsów dwóch. Zapraszam. Mój ziomal Don KnuXX. Duet, którego słuchałem w gimnazjum z ziomalami, czyli Truskawa i Gloria. I na koniec zagraniczne nominacje aż do Swarzędza. Kubik M G M. Pozdrawiam, yo.